Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Intercomp kropka p l. W dzisiejszym materiale zajmiemy się tematem w zasadzie sprzed dwóch lat, mianowicie konfiguracją wideodomofonu I P Dahua. Jak wspomniałem, do tematu wróciliśmy po dwóch latach. Ostatni materiał, jeżeli chodzi o konfigurację wideodomofonu I P Dahua na naszym kanale, jest właśnie sprzed dwóch lat, omawiający ogólne podejście do tematu, czyli podstawową konfigurację stacji wewnętrznej ze stacją bramową na, że tak powiem, na ten moment starej wersji oprogramowania. Dzisiaj zajmiemy się konfiguracją podobnego zestawu, troszeczkę innego, jeżeli chodzi o modele stacji bramowej wewnętrznej, natomiast em, głównie to, co będziemy chcieli pokazać w dzisiejszym materiale, to to, jak nowa wersja oprogramowania stacji wewnętrznej wpływa na sam proces konfiguracji. Jest on o wiele znacznie łatwiejszy, jeżeli chodzi o em, kroki, które musimy przejść. E, znacznie szybciej się to, em, robi i tak na dobrą sprawę można powiedzieć, że urządzenia konfigurują się już w dużej mierze same ze sobą, że tak to nazwę. Oczywiście w poprzedniej wersji oprogramowania było bardzo podobnie, natomiast teraz dopiero można powiedzieć, że zostało to niejako dopracowane. Tak więc, e, nie przedłużając, przechodzimy do omówienia tego, jak konfiguracja będzie wyglądała. Dodam jeszcze tylko, że naszą konfigurację, mm, będziemy przeprowadzali na stacji wewnętrznej V T H pięć cztery dwa jeden H B W oraz na stacji bramowej V T O dwa dwa zero dwa F P S dwa, czyli w miarę stosunkowo świeże urządzonka. Tak więc zapraszam, e, przechodzimy do konfiguracji. Ok, przechodzimy zatem do konfiguracji zestawu. Mm, Po odpaleniu stacji wewnętrznej na sofcie cztery siedemset, pierwsze co nam się rzuci w oko, jeżeli mieliśmy wcześniej do czynienia z poprzednią wersją softu, jest to, że szata graficzna wygląda już całkowicie inaczej, jeżeli chodzi o kolorystykę. Mm, Natomiast jeżeli chodzi o konfigurację, oczywiście w pierwszym kroku wybieramy sobie region, wybieramy sobie, y, język, wybieramy sobie scenę urządzenia. Scenę urządzenia, czyli w skrócie to, w jakim scenariuszu urządzenie będzie pracować. W naszym przypadku będzie to willa, czyli zastosowanie takiego, nazwijmy to w cudzysłowie, domku jednorodzinnego. Przechodzimy dalej. Oczywiście nas, nas interesuje pierwsza konfiguracja. I teraz mamy do ustawienia adresację. Oczywiście domyślnie sto jeden sto osiem, tak jak to w przypadku urządzeń Dahua. Ym, tak więc no my oczywiście na ten moment w ce-, celu testu, że tak powiem, no nie będziemy tutaj jakoś drastycznie tej adresacji zmieniać. E, przechodzimy sobie dalej, e, ustawiamy hasło i tutaj znacząca różnica względem poprzedniej wersji softu. Hasło składa się już w tym przypadku z liter i cyferek, nie tylko z cyferek, czyli z pinu, tak jak to mieliśmy pro-, poprzednio, em, do ustawienia. Podajemy nasze hasełko i oczywiście mail w razie jakbyśmy chcieli to hasełko sobie odzyskać. Mhm.
<clears throat> Ok, podajemy adres, klikamy dalej. Mamy informację o włączeniu e, włącz multicast na routerze. No, w tym przypadku zakładając, że mamy sieć tylko na switchu, z pominięciem routera, no nie mamy ani routera, ani e, funkcji multicast, tak więc mamy od razu informację o tym, jakie, jakie urządzenia inne, że tak powiem, znajdują się w tej podsieci. Oczywiście stacja znalazła samą siebie, znalazła też stację bramową. To, co możemy zrobić, to zainicjować właśnie stację bramową. Przechodzimy sobie tutaj klikając ten krok. Oczywiście w tym przypadku, jeżeli stacja wewnętrzna inicjuje stację bramową, stacja bramowa dziedziczy, że tak powiem, hasło od stacji wewnętrznej, tak więc tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o uruchamianie urządzeń. Oczywiście w tym przypadku, jeżeli stacja wewnętrzna również ponownie uruchamia stację bramową, będzie nadawała jej adres I P z tej samej podsieci. Oczywiście inny nie będzie tutaj mowy o konflikcie, będzie tylko informacja o tym, że urządzenie zostało zainicjowane. Oczywiście w tym przypadku możemy też sobie zainicjować stację wewnętrzną. To tak czy inaczej będzie działało w ten sposób, że oczywiście gdy będziemy tutaj kończyć sobie wizarda, stacja i tak się nam wewnętrzna zainicjuje. To, co tutaj widzimy, adres I P jeden dwa, taki adres uzyskała nasza stacja bramowa, oczywiście tak jak wspomniałem, z tej samej podsieci. No i w tym przypadku możemy sobie zestaw skonfigurować, klikamy konfiguruj, liczą nam się tutaj, że tak powiem, procenty, czekamy chwilkę. No taki proces przebiega dość, dość sprawnie, oczywiście zakładając, że mamy tutaj jedno urządzenie, jeżeli chodzi o stację wewnętrzną, jedno urządzenie, jeżeli chodzi o stację bramową. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy więcej tego typu urządzeń, no to możemy wszystkie zainicjować z poziomu stacji wewnętrznej, wtedy to, to uruchomienie trwa nieco dłużej. Stacja, jak słyszeliśmy, za moment nam się zrestartuje, tak więc za moment zacznie nam sobie tutaj charakterystycznie dźwiergolić. Poczekamy, aż zakończy się proces. Tak jak wspomniałem, trwa on chwilkę. Tutaj w tle mamy uruchomionego config toola. Oczywiście za moment do niego przejdziemy, za moment też pojawi się w dole ekranu podgląd z tego, co tutaj widać na laptopie, tak żebyśmy mogli sobie wszystko dokładnie omówić. Generalnie rzecz biorąc, duże znaczenie ma to hasło, o którym wspomniałem, że możemy je ustawić takie samo i tu, i tu, z tego względu, że chociażby jeżeli chodzi o konfigurację z poziomu config toola, czy z poziomu jakiegokolwiek innego oprogramowania, działamy na jednym hasełku. Ok. Mhm. Ok, stacja przestała nam śpiewać i za moment powinien zakończyć się proces konfiguracji. Oczywiście taki wstępny, mający na celu tylko i wyłącznie inicjalizację urządzeń.
Ok, urządzenia już się nam, że tak powiem, uruchomiły. No i co? Tak jak wspomniałem, interfejs wygląda oczywiście nieco inaczej niż w przypadku poprzedniej wersji, jeżeli chodzi o jego szatę graficzną, tudzież po prostu wygląd. Nadal po skonfigurowaniu w tym przypadku nie mamy jeszcze ustawionej godziny i daty dokładnej. To za momencik ustawimy sobie z poziomu config tool'a, ale na szybko przejdziemy sobie do tego, co w zasadzie tutaj w tym interfejsie oczywiście gdzieś tam mamy tych, z tych podstawowych funkcji. Monitor, czyli nasza funkcja podglądu z poziomu stacji bramowej. Tutaj mamy do dyspozycji oczywiście od razu, od razu dwa zameczki.
Drzwi otwarte.
Ok, możemy sobie wiadomo cofnąć. Możemy sobie oczywiście już w tym momencie po tej wstępnej inicjalizacji przedzwonić.
Łącze. Proszę czekać.
Ok.
Linia zajęta.
Stacja nam dzwoni, że tak to nazwę, jeżeli chodzi o stację wewnętrzną. I teraz ważna, ważna rzecz. W tym przypadku, jeżeli przechodziliśmy proces konfiguracji z poziomu stacji wewnętrznej, stacja bramowa została od razu aktywowana i nie widzimy tutaj żadnych baboli, jeżeli chodzi o konfigurację serwera S I P. Jeżeli chcielibyśmy cokolwiek zmodyfikować, to nie ma tak jak w poprzednich wersjach jeszcze starszych, że musimy przytrzymywać ustawienia, czy wejść sobie gdzieś tutaj w ustawienia i gdzieś zaraz z brzegu ta opcja będzie. Tak zwane ustawienia projektu, bo tego szukamy, są dostępne po kliknięciu ustawienia i przejściu, przejściu sobie do informacji o systemie. Tym razem tutaj się znajduje ta opcja i tu mamy coś takiego właśnie jak ustawienia projektu i podobnie jak w poprzednich wersjach podajemy hasełko, żeby wejść do tych właśnie ustawień. Oczywiście nieprawidłowo. Tutaj klawiatura nadal nie została niejako poprawiona, tak więc nadal jest dość małych rozmiarów, jeżeli chodzi o te wirtualne przyciski. Tak więc pisanie w ten sposób gdzieś tam jest utrudnione, ale okej. Wchodząc do ustawień, oczywiście tak jak w poprzedniej wersji, pierwsze co mamy ustawienia sieciowe tej stacji, z której klikamy, czyli stacji wewnętrznej. Idąc dalej mamy informacje lokalne, czyli w tym miejscu zmieniamy sobie adresację lokalu. W tym miejscu możemy sobie podejrzeć, jaką wersję oprogramowania mamy, włączyć tak zwaną konserwację awaryjną i, i tak dalej. Przechodząc dalej, możemy sobie w tym miejscu już skonfigurować stację wewnętrzną V T O. Ten krok też był oczywiście w poprzednim interfejsie, z tym, że no wyglądał znacznie inaczej. Przechodząc tutaj, mamy informację o tym, czy stacja jest włączona, czy mamy I P K, login i hasełko. I jeżeli mamy podrzędne V T O, to już jest akurat troszeczkę fajniej rozłożone. Mamy nieco niżej po prostu wylistowane konkretne takie sloty, nazwijmy to, w których możemy wrzucać konfigurację do kolejnych stacji bramowych, w przypadku gdy mielibyśmy tam na przykład dwie stacje bramowe, trzy stacje bramowe, a jedną stację wewnętrzną. Przechodząc dalej, no możemy wrócić sobie do naszego wizarda. Ustawienia serwera S I P te już są wklepane, tak jak wspomniałem, z automatu, jeżeli przejdziemy sobie konfigurację z poziomu stacji wewnętrznej. Oczywiście serwerem nadal jest stacja bramowa, nadal jej I P jest serwerem S I P. Tak więc zmieniając adres stacji bramowej z poziomu oprogramowania czy z poziomu jej interfejsu, za momencik sobie też przejdziemy do interfejsu tych urządzeń, tego urządzenia w zasadzie, musimy pamiętać, żeby zmienić I P też w tym miejscu. No i oczywiście opcja resetowania, tudzież powiązanego adresu e-mail. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o szybkie przejrzenie interfejsu wewnętrznego na nowym sofcie cztery siedemset. Za momencik przejdziemy sobie na interfejs webowy, aby omówić dalszą konfigurację. Ok, przechodząc teraz na interfejs webowy, tudzież wewnętrzny, jeżeli chodzi o zarządzanie z poziomu, z poziomu sieci. Nadal korzystamy sobie z config toola, jeżeli chodzi o konfigurację tych urządzeń. Oczywiście tutaj mamy niejako config, po odświeżeniu ten config nam zniknie, ponieważ stacje już się nam zainicjowały. Tutaj esecik nam wywala jakieś babole, ale o tym później. Generalnie tak. Pierwsza rzecz, którą powinniśmy sobie zrobić po uruchomieniu urządzeń, jest oczywiście konfiguracja daty i godziny. I to, tak jak wspomniałem, bardzo nam ułatwi związane z tym hasełko, które mamy jedno dla obu urządzeń. Wpisujemy je sobie oczywiście w Search Settings, przechodzimy do System Settings i mamy zakładkę Timing. W tym przypadku klikamy sobie, zaznaczamy sobie w zasadzie nasze oba urządzenia, Sync P C i w tym momencie mamy, tak jak widzimy, dwa haczyczki. Data została synchronizowana, jak również godzina została synchronizowana bezpośrednio z naszego komputera. Ok, przechodzimy zatem do interfejsu webowego stacji bramowej. Jest ona na adresie jeden dwa, tak jak widzimy. Jeżeli chodzi o język urządzenia, nie musimy go w żaden sposób ustawiać. Został on znowu w cudzysłowie odziedziczony ze stacji wewnętrznej. Jeżeli chodzi o stację bramową, jest to model V T O dwa dwa zero dwa P S dwa, czyli w najnowszej wersji dla tego modelu dostępnej S dwa. Jeżeli chodzi o interfejs i soft, który tutaj mamy, to jest soft cztery sześćset, czyli najnowszy dostępny dla tej stacji bramowej na ten moment oczywiście. Przy czym no tutaj nie zachodzą takie drastyczne zmiany jak w przypadku stacji wewnętrznej, nie zmienia nam się całkowicie G U I, tak więc tutaj za wiele różnic nie ma. Nadal konfiguracja pokoju jest w tym samym miejscu, czyli zarządzanie V T H i możemy sobie tutaj zmieniać numery pomieszczeń, czyli numery naszych lokali. Nadal mamy oczywiście stan online, jeżeli chcemy sobie podejrzeć, jakie urządzenia zapięły się do naszej stacji bramowej. Jest to przydatne w przypadku, gdy podpinamy kilka stacji wewnętrznych, możemy sobie w prosty sposób zweryfikować, czy wszystkie aby na pewno się skomunikowały. No i oczywiście serwer S I P, tak jak wspomniałem, przez naszą konfigurację z poziomu stacji wewnętrznej, stacja bramowa jest serwerem S I P, jest ona już domyślnie serwerem S I P, jej adres jest wykorzystywany jako adres serwera S I P, tak więc to, że tutaj jest wpisany jakikolwiek inny adres, nie ma kompletnie znaczenia, ponieważ jeżeli mamy włączony serwer S I P, to nadrzędnie, że tak powiem, adres stacji bramowej jest wykorzystywany w tym przypadku jako adres serwera S I P.
Tak więc w sumie to tyle, jeżeli chodzi o interfejs webowy. No nie mamy stacji tutaj z czytnikiem MIFARE, natomiast jeżeli chcielibyśmy ewentualnie sobie takową kartę, tudzież brelok wystawić, wydać dla danej osoby, robimy to nie z poziomu V T H, czyli nie tutaj, w tym miejscu, tak jak to kiedyś mogliśmy sobie zrobić, tylko przechodzimy sobie do zarządzania personelem, dodajemy sobie użytkownika, przypisujemy go do pomieszczenia, tak więc tak wygląda w skrócie jeszcze interfejs. Numer personelu, czyli I D, numer pomieszczenia, czyli lokalu, nazwa użytkownika, jakaś tam, że tak powiem, pozwalająca nam na identyfikację danego delikwenta, no i pozwolenie na zablokuj jeden, zablokuj dwa, czyli który, z których przekaźników ta osoba, ten użytkownik może korzystać. I w tym przypadku, jeżeli utworzymy sobie takiego delikwenta, z poziomu jego opcji możemy wydać mu brelok. No i to tak na dobrą sprawę w sumie tyle, jeżeli chodzi o omówienie interfejsu webowego i interfejsu wewnętrznego stacji wewnętrznej. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Omówiliśmy proces konfiguracji podstawowego zestawu na nowej wersji oprogramowania. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Tak jak widzieliśmy, proces konfiguracji zestawu na nowej wersji oprogramowania przebiega nieco bardziej sprawnie. Sam interfejs wygląda oczywiście już też inaczej. Jeżeli chodzi o aspekty graficzne, wygląda on świeżej moim zdaniem. Jeżeli chodzi o konfigurację czy modyfikację w zasadzie takiego zestawu w postaci dodawania kolejnych stacji wewnętrznych, czy też bramowych, czy strumieni z kamer I P, będziemy omawiali te aspekty w kolejnych materiałach, tak żeby ten materiał nie był, że tak powiem, przerośnięty informacjami. Na ten moment skupiamy się tylko na tym, żeby zaprezentować nową wersję oprogramowania i zachęcić dotychczasowych użytkowników do tego, aby zaktualizować swoje urządzenia do nowej wersji. Tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o sam proces konfiguracji, no to w tym momencie nie jest nam potrzebny praktycznie wcale już komputer, laptop. Wszystko jesteśmy w stanie zrobić z, z poziomu stacji wewnętrznej, tak więc jest to jak najbardziej ciekawa opcja i tak jak wspomniałem, raz jeszcze serdecznie zachęcam do aktualizacji swoich urządzeń. Nowe wersje oprogramowania są dostępne oczywiście na stronie producenta w zakładce Pobierz. W razie problemów ze znalezieniem odpowiedniej wersji oprogramowania zachęcamy również do kontaktu z naszym działem technicznym. Kolejny film na naszym kanale to oczywiście kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie zapisania zamówienia w naszej platformie zakupowej kamera I P kropka com. Kod upoważnia do naliczenia kilku procent dodatkowego rabatu na zakup chociażby takiego zestawu wideodomofonowego. Dodam jeszcze tylko tyle, że jeżeli chodzi o kwestię wsparcia technicznego z naszej strony, to w momencie, gdy urządzenia są z naszego sklepu, są kupione u nas, wsparcie techniczne jest całkowicie za darmo przez cały okres, można powiedzieć, gwarancyjny używania urządzenia, tak więc serdecznie zachęcamy użytkowników, którzy nabyli urządzenia u nas, do zgłoszenia się w kwestii pomocy przy aktualizacji i ponownej konfiguracji zestawu. Ten sam temat kierujemy również do wszystkich firm instalatorskich, których serdecznie zachęcamy do kontaktu w kwestiach związanych z pomocą w dobraniu odpowiedniego rozwiązania czy w późniejszym jego uruchomieniu. Na ten moment dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.